Siemaneczko, ja jestem Nadinwins, witam Cię w kolejnym poradniku z Diablo 2 Resurrected, w którym zajmiemy się niczym innym, a właśnie tym pięknym, niebieskim, unikatowym, małym talizmanem Annihilusem. Dowiesz się wszystkiego o genezie, o tym, jak go zdobyć, o tym, jak będzie można go zdobyć, co się zmieni w patchu 2.4, bo będzie on dużo łatwiejszy do pozyskania i musisz tą wiedzę mieć. Musisz tą wiedzę mieć. Przyda Ci się na pewno na początek sezonu, na początek laddera, czyli już niedługo, Także jeżeli filmik Ci się spodobał, to upewnij się, że mnie subskrybujesz, że kliknąłeś w dzwoneczek. No i zapraszam oczywiście na live'y, na moje tam występy na żywo na Twitch TV/Nadinwins. W opisie link, tam możesz zagadać, tam możesz zapytać, tam możemy właśnie się najłatwiej porozumiewać. Także zapraszam do oglądania. Geneza. Zacznijmy sobie od genezy. Geneza tego talizmanu. W ogóle przedstawmy sobie atrybuty, co on robi w ogóle. Jest to mały, unikatowy talizman, który możesz nosić tylko jeden na daną postać. Daje 1 do wszystkich umiejętności, od 10 do 20 wszystkich atrybutów, od 10 do 20 wszystkich odporności i od 5 do 10% więcej zdobywanego doświadczenia, co jest bardzo ważne w kontekście wbijania na przykład 99 poziomu jeszcze szybciej, gdzie wystartuje na przykład ladder, gdzie ludzie ścigają się potem 99. Więc jest to turbo doładowanie postaci i możemy mieć tylko jeden taki talizman, więc warto by było go mieć, bo czemu by nie? Także to mam za sobą, on to daje. Geneza tego właśnie Annihilusa, to jest coś niesamowitego. Dawno, dawno temu, jeszcze przed Diablo 2 Resurrected, w starym patchu, lata temu, w starym Diablo 2, ludzie na potęgę dupowali przedmioty. Dupowanie, czyli kopiowanie w nielegalny sposób. Jeżeli ludzie kopiowali przedmioty, strasznie zachwiało to wtedy ekonomią, gospodarką gry, serwerów. Sprawiedliwych graczy, którzy grali w uczciwy sposób, demotywowało to do dalszej farmy przedmiotów, no bo te przedmioty, które zostały skopiowane wcześniej, spowodowały to, że przedmioty wyfarmione w legitny sposób nie miały takiej wartości, jaką powinny mieć. To samo tyczy się botowania i to jest też problem w dzisiejszych czasach właśnie tych botów, ponieważ jak ktoś gra sprawiedliwie i wydropi dobrą runę albo właśnie jakiś fajny przedmiot, no to nie kosztuje on, nie jest on tyle warty, ile powinien być warty, bo na rynku jest więcej tych przedmiotów przez te boty, czy wcześniej przez duperów, czyli ludzi kopiujących przedmioty, no i jest lipa. Więc w tych starych czasach Blizzard wpadł na pomysł, żeby to powstrzymać. A jaki był najczęściej dupowany przedmiot wtedy? Otóż to jest ten przedmiot, kamień Jordana. Stone of Jordan, SOJ, SOJ, jak zwał, tak zwał. W każdym razie kamień Jordana.
Była to w pewnym sensie waluta w dawnych czasach. Był to bardzo, bardzo popularnie dupowany przedmiot. No i Blizzard o tym doskonale wiedział. Były takie czasy, nie potrafili sobie poradzić w żaden sposób z tym problemem, a to był bardzo masywny problem, psuł grę i wpadli na to, że zrobią specjalny event, który zmusi ludzi do sprzedawania tych właśnie zdupowanych pierścieni. I wymyślili, że będzie można zdobyć właśnie Annihilusa w patchu 1.10 w starym Diablo 2. Będzie można zdobyć Annihilusa, który jest potężnym przedmiotem, który naprawdę wszyscy będą chcieli mieć, pod warunkiem, że do kupców, do handlarzy na danym serwerze, na przykład na jednym z serwerów, bo było ich kilka, no nie? Zostanie sprzedanych kilkanaście, kilkaset, zostanie sprzedanych od 75 do 125 kamieni Jordana. A to wszystko, żeby w gospodarce, w zamkniętej gospodarce gry było mniej kamieni Jordana i żeby te zdupowane kamienie Jordana zaczęły powoli schodzić. No, mieli wtedy tak prymitywne narzędzia, nie potrafili sobie z tym poradzić inaczej, tylko właśnie w taki sposób. Nie załatwiło to całego problemu, ale był to krok w dobrym kierunku. Potem oczywiście skutecznie poradzili sobie z dupowaniem, ale to jakby musiało ewoluować, jeszcze poczekać. No i skutecznie ludzie właśnie w taki sposób sprzedawali te kamienie Jordana, przyzwali Diabloklony, a który Diabloklony wtedy, czyli klony Diablo, pojawiały się na różnych serwerach, ludzie je zabijali i tak właśnie próbowali to wyrównać. I teraz tak, w patchu 2.4, który nadejdzie, zajdą pewne zmiany w sumowaniu, w przyzywaniu Diabloklona. W tym momencie to wygląda tak i wyglądało w starym Diablo tak, że ludzie musieli sprzedać między 75 a 125 kamieni Jordana i nie było do końca pewności, czy pojawi się to, nawet jeżeli ty sprzedałeś ten kamień Jordana, to nie było żadnej pewności, że to będzie w twojej grze. I akurat, że w tym momencie zostanie sprzedane. Ludzie snajpowali dane serwery, używając komend i tak dalej, i tak dalej. To nieważne, była to w pewien sposób czarna magia, nie będziemy się do tego zagłębiać. Bardzo nieprzyjemna sprawa. Teraz to będzie wyglądało bardzo, bardzo prostolinijnie. Diablo Clone będzie to event globalny i będzie to znaczyło mniej więcej tyle, że na każdej grze, że gracze dalej będą musieli sprzedać między 75 a 125 kamieni Jordana do kupców, jednakże jeżeli zostanie sprzedana odpowiednia ilość, to Diablo Clone pojawi się na każdej grze stworzonej na piekle, w całej Europie, w całej tam Azji, na całym tym regionie. Więc nie będzie trzeba tutaj snajpować za jakimiś konkretnymi serwerami, hot IP i tak dalej, i tak dalej. Po prostu będzie dużo łatwiej dostępny i niewykluczone, że Diablo Clone będzie się pojawiał dość często, grając sobie po prostu normalnie na gierce z ziomkiem i przechodząc piekło. Nie zdziwiłbym się, że to będzie dosyć często. A tym pamiętajcie, że jak ktoś sprzedaje kamienie Jordana na przykład teraz tak to będzie wyglądało prawdopodobnie, że jak ktoś będzie sprzedawał kamienie Jordana właśnie w Europie, no to będzie się wyświetlał komunikat: 13 kamieni Jordana zostało sprzedanych do kupców, 14 kamieni Jordana zostało sprzedanych do kupców, więc jeżeli będzie komunikat 87 kamieni Jordana zostanie sprzedanych do kupców, to będzie można sobie zostać w grze i poczekać już, bo prawdopodobnie niedługo pojawi się Diablo Clone na wszystkich grach na piekle. I teraz przejdźmy do tego w ogóle, jak się pojawia Diablo Clone. Co to jest Diablo Clone? Diablo Clone to jest w ogóle potężniejsza wersja Diablo na piekle. Dużo potężniejsza, z potężnym leczeniem. Może zostać zabita oczywiście wieloma postaciami. Najłatwiej zabić taką postacią jak Smiter, jak Kixiga, jak Frenzy Barb, dobrze podrasowany z druzgocącym uderzeniem, ale niekoniecznie. Nie jest on aż tak potężny, żeby to Blizzard czarodziejka go nie zabiła, żeby nie zabił go Wind Druid, żeby nie zabił go Necrosummoner, także Hammerdin na przykład mocno podrasowany, ponad 11-10 tysięcy młotków damage'a, także jest on na pewno dużo silniejszą wersją piekielnego Diablo, aczkolwiek nie trzeba nie wiadomo czego, żeby go pokonać. Można zawsze wezwać ziomeczka do gry i jakoś sobie poradzić. <clears throat> Przyzywamy go, jeżeli otrzymamy komunikat, że Diablo chodzi po ziemi i zaczyna nam się trzęść ekran, a jeżeli odpowiednia ilość kamieni Jordana w grze online zostanie sprzedana, Diablo chodzi po ziemi, to znaczy, że możemy go przyzwać. Jak go przyzwać? Otóż w taki sposób. Jeżeli Diablo Clone, jeżeli mamy ten komunikat, to znaczy, że w pierwszym lepszym napotkanym przez nas w naszej grze super unikat zamieni się w Diablo Klona. Co to są super unikaty? Super unikatowe potwory to są potwory, które zawsze pojawiają się w pewnym miejscu. Zawsze można spotkać je w pewnym miejscu. Przykłady? Rakanishu. Rakanishu w kamiennym kręgu. Zawsze jest tam, prawda? A Biszbosz zawsze jest w obozie upadłych. A Mroczny Starzec w drugim akcie. Eldritch tutaj w Frigid Highlands. Zawsze w tym samym miejscu, czyż nie? A tutaj mamy na przykład Eldricha zawsze. I idąc na przykład na Eldricha w tym momencie, gdybym miał komunikat, że Diablo chodzi po ziemi, to zamieniłby się w Diablo. To w ogóle bym go nie widział, nie widziałbym całej paczki, tylko już by tutaj stał Diablo Klon. Także tak to wygląda. Jeżeli teraz już odkryłem Eldricha, no to jeżeli bym dostał teraz komunikat, no to ten Eldritch dalej będzie. I co muszę zrobić, żeby odblokować Diablo Klona, żeby przyzwać Diablo Klona? Idę gdzieś indziej. Idę gdzieś indziej. Może być nawet siedlisko zła i ten unikat siedlisko zła. Corpse Fire, no nie? Także to są super unikaty i tak przyzywam Diablo Klona. I teraz pytanie, Mamy omówione jak wszystko wokół Diablo Klona. Wiemy, jak go przyzwać na online, jak go będziemy przyzywać na online w patchu 2.4. I teraz jak go przyzywać na offline. Aha, i oczywiście na online musimy być na piekle. Nie może to być na normalu, nie może być to na koszmarze. I teraz na offline. Jeżeli na offline zdarzy nam się dropnąć kamień Jordana, to na offline sprawa jest jeszcze prostsza. Wystarczy, że jeden kamień Jordana na piekle sprzedamy do obojętnie jakiego kupca i pojawia się Diablo Klon. I właśnie trzęsie się ekran, mam komunikat: Diablo chodzi po ziemi. Proszę bardzo. Zapada mrok, jest ciemno i idę sobie odkryć mojego super unikata. Gdzie chcemy go bić? Gdzie chcemy go odblokować? Gdzie go chcemy odblokować? Możemy go odblokować na przykład, właśnie tak jak powiedziałem, możemy go odblokować w ramach Rakanishu. I w tym momencie idę do portalu. Gdzieś tutaj znajdę ten portal do Tristram i tam już czeka na mnie Diablo. I ten Diablo na pewno, czy ja go w ogóle będę mógł pokonać, raczej nie tym buildem, ale ten Diablo właśnie po zabiciu da mi Annihilusa i będę mógł go tutaj ubić właśnie w tym kamiennym kręgu. Także tak to wygląda. Tak to wygląda. To byłoby podsumowanie wszystkiego, co to jest Annihilus, całej otoczki. A jeżeli chodzi o ewentualne pytanie, które może się nasunąć, czyli skąd farmić Stone of Jordan, skąd wziąć Stone of Jordan, kamień Jordana, no są różne sposoby. No, wiemy statystycznie, że z kamień Jordana najłatwiej jest zdobyć z Andariel na koszmarze. I na Andariel na koszmarze jest w pewien sposób tutaj okraszoną tytułem królowej biżuterii, coś takiego, i faktycznie ona dropi tą biżuterię dosyć często statystycznie, a na koszmarze statystycznie ma największą szansę, ponieważ niektóre pierścienie z piekła jeszcze nie mogą dropnąć, jeszcze nie mogą paść ze względu na jej niższy monster level i treasure class i tak dalej, więc ma większą szansę na drop kamienia Jordana. Oczywiście to i tak jest mała szansa, to i tak na Players 1, na zerowym Magic Findzie to jest ponad 1 do 2000. Jeżeli oczywiście sobie podrasujemy Magic Find, to możemy zejść do około 1 do 1000, około coś takiego, 1 do 900, ale to jest i tak taka szansa. A moim zdaniem nie warto jest farmić jednego przedmiotu, nie warto jest mieć taki tunnel vision na jeden przedmiot, warto farmić bossów, którzy mogą oprócz tego przedmiotu, czyli tego kamienia Jordana, wyfarmić, moim zdaniem oczywiście, wyfarmić jeszcze inną gamę przedmiotów, które są cenne, które możemy sprzedać na Battle.necie.
i zarobić sobie na przykład na ten kamień Jordana. Jeżeli gramy na singlu, to również nie polecam, bo możemy sobie zdobyć przedmioty dla naszej postaci inne, dodatkowo oprócz kamienia Jordana, i możemy też na przykład już odkładać na inne postacie, na inne buildy przedmioty. I <clears throat> statystycznie Andariel na koszmarze ma największą szansę na drop, a w praktyce proponuję, jeżeli to możliwe, farmić Mephisto na piekle, który ma niewiele niższy drop kamienia Jordana, a ma dużo większą gamę przedmiotów niż Andariel na koszmarze. Więc Mephisto na piekle dla mnie wygrywa w farmie jakiejkolwiek startowej i tak dalej i w farmie kamienia Jordana. Dodatkowo możesz kamień Jordana również wyfarmić z hazardu, więc zapraszam Ciebie do mojego poradnika na temat hazardu, w którym Ci tłumaczę, jak to działa i jakie są szanse. Także tutaj będzie link na dole. Także to wszystko na temat Annihilusa. Mam nadzieję, że pomogłem. No i powodzenia, powodzenia w zebraniu swojego może pierwszego Annihilusa. To tak jak mówiłem, jeżeli grasz online w patchu 2.4, który wejdzie niedługo, z ladderem będzie dużo, dużo prostszy do zdobycia. Także jak zatrzęsie Ci się ziemia i dostaniesz komunikat Diablo chodzi po ziemi, to znaczy, że jest super. Także zapraszam do komentowania jak coś i do następnego filmu. Strzała, miłego dzionka i cześć. BUM!